Kurs cudów. Rozdział 4. Złudzenia ego. Wprowadzenie. Biblia mówi, że powinieneś pójść z twym bratem dwa razy dalej niż cię prosi. To zalecenie z pewnością nie wskazuje na to, byś opóźniał jego podróż. Oddanie się bratu nie może również opóźniać ciebie. Może tylko wam obu zapewnić czynienie postępów. Rezultatem prawdziwego oddania jest inspiracja, słowo, które, jeśli rozumieć je właściwie, jest przeciwieństwem zmęczenia. Być zmęczonym to inaczej być odduchowionym, upaść na duchu, lecz być natchnionym, zainspirowanym to być uduchowionym, czyli przejawiać moc ducha. Być egocentrycznym to upaść na duchu, lecz być skoncentrowanym na jaźni, zgodnie z właściwym znaczeniem tych słów, to być natchnionym, zainspirowanym, czyli wykazywać moc ducha. Ci, którzy naprawdę są natchnieni, są oświeceni i nie mogą przebywać w ciemności. Może przez ciebie przemawiać duch bądź ego, w zależności od tego, co postanowisz. Jeśli przez ciebie wypowiada się duch, to wybrałeś myśl zawartą w słowach: wycisz się i poznaj, że ja jestem Bogiem. Słowa te są natchnione, ponieważ odzwierciedlają wiedzę. Jeśli wypowiadasz się w imieniu ego, to wypierasz się wiedzy, zamiast ją potwierdzać, i w ten sposób sam odejmujesz sobie ducha. Nie wyruszaj w bezużyteczne podróże, bo niewątpliwie podejmujesz je na próżno. Ego może ich pragnąć, lecz duch nie może w nie wyruszyć, ponieważ na zawsze pragnie trwać przy swojej podstawie. Droga na krzyż powinna być ostatnią, bezużyteczną podróżą. Nie rozpamiętuj jej, lecz porzuć jako zakończoną. Jeżeli potrafisz ją uznać za twą własną, ostatnią, bezużyteczną podróż, to możesz wtedy dołączyć do mego zmartwychwstania. Dopóki tego nie uczynisz, marnujesz swoje życie. Jest ono zaledwie powtórnym odegraniem oddzielenia, utraty mocy, daremnych prób naprawy podejmowanych przez ego, a w końcu ukrzyżowania ciała, czyli śmierci. Takie powtórzenia ciągną się bez końca, dopóki nie zostaną dobrowolnie porzucone. Nie popełniaj żałosnego błędu uporczywego trwania przy starym, szorstkim krzyżu. Jedynym przesłaniem ukrzyżowania jest to, że możesz przezwyciężyć krzyż. Dopóki to nie nastąpi, możesz się krzyżować tak często, jak tylko zapragniesz. To nie jest ta dobra nowina, którą zamierzałem ci zaoferować. Mamy do odbycia inną podróż, a jeżeli przeczytasz te lekcje uważnie, pomogą ci one w przygotowaniach do jej podjęcia.